Odmiana PX131 jest to najnowsza technologia Maximus w portfolio marki Pioneer. Technologia Maximus to technologia odmian półkarłowych. Czym charakteryzuje się ta odmiana? Przede wszystkim bardzo silnym systemem korzeniowym, więc polecana jest zarówno na gleby lepsze, ale z powodzeniem można siać ją na glebach słabszych. Drugą jej ważną zaletą jest szybki rozwój początkowy, ale nie tak szybki jak odmian o pokroju tradycyjnym, dlatego nie zaleca się tej odmiany siać w terminach opóźnionych. Zalecamy ją na terminy wczesne w obsadzie 40 do 45 roślin na metr kwadratowy oraz w terminach optymalnych 45 do 50 roślin na metr kwadratowy. Odmiana ta charakteryzuje się wolniejszym startem wiosennym, ale zaowocowało to w tym roku, gdyż 25 marca wystąpił mróz o amplitudzie minus 8 stopni Celsjusza. Ta odmiana nie zdążyła jeszcze strzelić w pęd i w zasadzie nie miała uszkodzeń mrozowych. Odmiana PX113 zawierająca gen RLM7, podwyższająca jej odporność na fomę, czyli suchą zgniliznę kapustnych. Jest to odmiana, która już na jesieni buduje bardzo długi system korzeniowy, co daje tej odmianie na pewno podwyższoną odporność na suszę oraz lepszą zimotrwałość. Co jeszcze można powiedzieć o tej odmianie, to na pewno odmiana nadająca się na słabsze kompleksy glebowe. Odmiana, która bardzo dobrze rozwija się na jesieni, ale również jako Maximus nie zalecana jest na opóźnione siewy. Dedykujemy ją na siewy wczesne i w obsadzie 40 do 45 roślin oraz siewy w terminach optymalnych, czyli obsada 45 do 50 roślin na metr kwadratowy. Jest to odmiana, która bardzo dobrze rozwija pęd główny oraz pędy boczne. Bardzo ładnie nalewa łuszczyny. Widać jej wysoką zimotrwałość i odporność na choroby.
a jej zaolejenie dochodzi do 48,2%, co na pewno w momencie sprzedaży plonów da nam podniesienie zysków. PT275 to bardzo mocny plon o mocnej łodydze. Odmiana, która nie zalecana jest do wczesnych siewów ze względu na bardzo szybki start jesienny. Kierujemy ją w terminy siewu optymalny w ilości 40 roślin na metr kwadratowy i na termin opóźniony 45 do 50 roślin na metr kwadratowy. Jest to odmiana, która po mrozach, które wystąpiły wiosną, zregenerowała się bardzo dobrze. Nabudowała sporo odgałęzień bocznych. Bardzo ładnie widać, ma przyrosty łuszczynowe. Myślę, że odmiana, która da wysoki, stabilny plon. Wraz z wysokim plonem wyniesiemy również z tą odmianą wysokie zaolejenie sięgające do 48,3%, co na pewno będzie skutkowało zwyżką zysku w trakcie sprzedaży. Tej odmiany nie dedykujemy na gleby słabsze. Jest to odmiana dedykowana na gleby o średniej i lepszej kulturze glebowej. PT264 jest mieszańcem wysokim, dobrze już chyba znanym Państwu. Jest odmianą, która ma bardzo szybki rozwój początkowy jesienny i nie zalecana jest do siewów wczesnych. Kierujemy ją na siewy optymalne, około 40 do 45 roślin na metr kwadratowy oraz terminy opóźnione od 45 do 50 roślin na metr kwadratowy. Jest to odmiana, która z powodzeniem udaje się na kompleksach glebowych słabszych i od nich możemy już pozycjonować tą odmianę w kierunku kompleksów glebowych lepszych. Co ciekawe w tej odmianie, bardzo dobrze regeneruje się po mrozach. Praktycznie odmiana nie odczuła mrozów, które wystąpiły wiosną. Amplituda, jaka tu była, to była 8 stopni Celsjusza. Odmiana bardzo dobrze się zachowała i bardzo dobrze wystartowała w pęd dopiero po mrozach. Odmiana o silnym systemie korzeniowym, bardzo dobrym zaolejeniu 48,2% oraz wspaniałej odporności na fomę, czyli suchą zgniliznę kapusty.